Gdy zbliża się gwiazdka, rodzice zadają sobie pytanie: co kupić dziecku pod choinkę? Czy zapytać je o sugestie? A może zrobić mu niespodziankę? Postawić na jeden prezent, czy kilka? Wybrać oryginalność, czy kupić dziecku to, co prawdopodobnie otrzymają jego rówieśnicy? Pytań pojawia się wiele, a uniwersalna odpowiedź na nie wszystkie prawdopodobnie nie istnieje. Jednak jedno jest pewne. Prezent dla dziecka pod choinkę powinien być przemyślany. Ma on bowiem sprawiać radość, więc powinien być dostosowany do wieku, płci i zainteresowań dziecka. Pomysły na prezent dla dziecka pod choinkę. Prezenty kreatywne i rozwijające wyobraźnię. To zabawki, które wymagają samodzielnego złożenia, zrobienia lub zbudowania czegoś. Mogą to być na przykład klocki, tory kolejowe, roboty lub zestaw do robienia biżuterii. Rozwijające prezenty dla dziecka na gwiazdkę. To zabawki, które pomagają dziecku w rozwoju zdolności motorycznych, manualnych i wzrokowych. Idealna będzie tu na przykład ciastolina, piasek kinetyczny oraz puzzle i łamigłówki. Świąteczne prezenty dla dziecka, które uczą przez zabawę. Czyli zabawki edukacyjne, które nie tylko bawią, ale również uczą. Może to być interaktywna maskotka lub stolik edukacyjny. A dla starszych dzieci na przykład mówiące pióro lub zestaw eksperymentów naukowych czy robot solarny. Prezenty na Mikołaja pozwalające na naśladowanie dorosłych. Może to być na przykład kuchnia do gotowania, warsztat majsterkowicza, zestaw lekarski lub kasa sklepowa. Prezenty pod choinkę dla dziecka rozwijające pasje lub odkrywające nowe zainteresowania. Mogą to być między innymi instrumenty muzyczne, zestaw malarski, mikroskop czy luneta. Prezenty dla dziecka, które zawsze będą trafione, to prezenty uniwersalne, takie jak na przykład ciekawa książka oraz różnorodne gry rodzinne. Rodzice wiele czasu poświęcają na zastanawianie się, co kupić dziecku na gwiazdkę. Są osoby, które stawiają na drogi i markowy prezent dla dziecka pod choinkę. Inni wybierają drobiazgi i atrakcyjny, lecz niedrogi upominek. W ferworze przedświątecznego zamieszania, planowania najlepszych prezentów i najwspanialszych potraw często zapominamy jednak o najważniejszym. Święta to czas rodzinny. Najwspanialszy świąteczny prezent dla dziecka nie jest materialny. Co będzie więc najlepszym prezentem dla dziecka pod choinkę? Czas. Nawet najcudowniejsza zabawka nie sprawi dziecku radości, gdy będzie bawić się nią w samotności. Zadbajmy więc, by w święta móc podarować swoim pociechom to, co najcenniejsze, czyli siebie.